Cześć, dziś pokażę Ci, jak włączyć, jak aktywować opcję ustawienie Picture in Picture na Twoim iPhonie lub iPadzie, czyli pływające okno. Co to znaczy? Na przykład jeśli oglądamy wideo na YouTube, serial albo film na Netflixie i wrócimy do ekranu głównego, będziemy mogli utrzymać małe pływające okno z wideo, które oglądamy. Jeśli chcemy to włączyć, to co musimy zrobić jest bardzo proste. Wchodzimy w ustawienia i gdy już jesteśmy w ustawieniach, klikamy w ogólne. Teraz przewijamy w dół i jak widzisz, pojawi się ustawienie Picture in Picture. Klikamy w to i jeśli jeszcze nie jest aktywne, to teraz możemy je włączyć. Będzie widoczne na szaro. Gdy oglądasz serial lub film na Netflixie albo YouTubie i chcesz wyjść do innej aplikacji, nadal będziesz mógł mieć małe pływające okno z wideo. To wszystko. Do zobaczenia, dziękuję.